Mamy w Civil Defense specjalny program dedykowany wspólnotom mieszkaniowym, administratorom budynków, członkom tych wspólnot, zarządom. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że to Państwo będziecie musieli się przygotować na sytuację kryzysową. Musicie wiedzieć, co zrobić, kiedy nie będzie światła, wtedy, kiedy nie będzie prądu i windy nie będą działały, jak zagwarantować dostęp do wody bieżącej wtedy, kiedy wodociągi mogą nie pracować albo mogą być przerwy w ich, w ich pracy. I jak spowodować, że mieszkańcy w waszych budynkach będą mogli swobodnie wchodzić i wychodzić, bo część z nas żyje w blokach czy, czy w domach, które są ogrodzone i, i to wejście może być w sytuacji kryzysowej utrudnione. Wreszcie wspólnoty mieszkaniowe dysponują funduszami, chociażby funduszami remontowymi i będziecie pewnie spotykali się z takimi oczekiwaniami mieszkańców, ażeby część tych środków przeznaczyć na przygotowanie jakichś miejsc schronienia, jakichś systemów reagowania w sytuacjach awaryjnych. Cały blok spraw związanych z obroną cywilną, z przygotowaniem się na reagowanie w sytuacji kryzysowej obejmuje nasze szkolenie dedykowane dla wspólnot mieszkaniowych, dla administratorów budynków. Zapraszamy do Civil Defense. To jest specjalne dla Państwa szkolenie. Mamy też już gotowy materiał, który będzie opisywał całość tych zadań, obowiązków, możliwości, szans, ale też i zagrożeń oczywiście, bo o nich też musimy wiedzieć. Civil Defense to też program dla wspólnot mieszkaniowych i zarządców budynków.